Hej, cześć, siemanko wszystkim, jestem Tadek sto i witam bardzo serdecznie w omówieniu sklepu Fortnite z dnia czternastego marca. Wczoraj był piątek trzynastego, mam nadzieję, że się, że wszystko wam jest ok, nic się wam nie stało. No, a ja bez przedłużenia przechodzę do sklepu, ale zanim nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem i łapce w górę. Bardzo mi to pomaga i chcę, żeby nas było więcej. No, a teraz już przechodzę do sklepu Fortnite, w którym mamy em, nowości. Na przykład taki był ładny kilofek, blask uliczny, bardzo fajny. Okej. Tutaj mamy Ksile. Ksile? Nie wiem, czy tak się to czyta. Ładna lotnia. Taka też właśnie taka uliczna ze sprayami. Okej. I mamy też skinek skomplikowana, e, reaktywny, bo było napisane, dobra, na razie nie ma, ale on jest reaktywny, czyli że się zmienia podczas gry, ale nie jestem, znaczy nie wiem jak dokładnie. Hmm, nie wiem. Nie, sprawdziłbym to, gdybym miał fałdolce. No ale niestety. Dobra, bardzo fajnie i dalej. Kamienne serce, pamiętam, że jak wyszedł, to mm, bardzo go chciałem mieć. A teraz to tak, mm, znaczy ma też bardzo ładne skrzydła, skrzydła są rzadkie, w, jeśli chodzi o skiny, więc to też. I ma swoją własną pozycję, to też jest mega fajne. No dobra, fajny, bardzo fajny według mnie. No dobra, dwa kilofy, a właściwie powinienem chyba powiedzieć miecze. No dobra, no i mm, e, mamy tutaj panią Pandę, doczyni drużyny Panda. No, najpierw wygrana, potem drzemka. Hm. Takie gadanie. Dobrze, dobrze, dobrze. Takie gadanie przede wszystkim. Dobra, ma też bambusa z tyłu. Mm. Okej, fajna bardzo. Kiedyś mega ją chciałem mieć, ale teraz mam panią Misię, więc ona mi wystarczy. No i mamy Wukong, Wakong, nie wiem jak się to czyta dokładnie. E, niech żyje król. Fajny. Ma też te flagi z tyłu. Te flagi mi się e, bardziej podobają niż sam skin, muszę przyznać. Ale wy napiszcie w komentarzu jeszcze, co uważacie. No dobra. Kingu Bang. Nie najgorszy. No dobra. Przechodzimy do rzeczy dnia.
Castor, pamiętam, że kiedy wyszedł w urodziny mojego kolegi, to mój kolega go kupił i tego żałował, no bo tak bardzo mu się podobał, a teraz nie ma czego żałować. Ogniste ręce jeszcze mu się palą i chyba jeszcze lodowe, więc nie ma czego żałować. Ja właśnie mu zazdroszczę teraz. No dobra. Bardzo fajny, z tymi edycjami. A bez niego to też mi się tak średnio podoba. A tak. Jeszcze plecak też ma edycję stylów, więc bardzo fajnie. Okej. Okay. Strzelec Brutala. Boże, Brutala. Boże. Najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek dodali do Fortnite'a. Najgorsza. Z dziesiątego sezonu. Dobra. Sterowiec lżejszy od powietrza. Nie najgorszy, ale coś czuję, że on jest strasznie duży. W samej grze. Dobra. Swawolne podrygi. Pamiętam, że kiedy wyszła ta emotka, to chyba od razu ją kupiłem, bo bardzo mi się spodobała. No dobra. Brokat. Też bardzo fajna i bardzo ładna emotka. Okej. I impreza z pizzą. Pycha. No dobra. No i moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się film spodobał i chcecie zobaczyć więcej, to nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem. No i co jeszcze mogłem powiedzieć? Hmm. A, jeszcze łapka w górę. Jeśli to już powiedziałem, to sorry. No i co, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.